Ale po alkoholu, czy tak o po prostu?
Stary, ja już nie wiem nawet sam.
Jak to?
Nie no, chuj, nic nie wypił, a człowieku już trzeba było go odprowadzić.
Może to ma jakiś związek z tymi jego plamami żółtymi na brzuchu.
No, wiesz, no dopóki nie pójdzie do lekarza, <laughs> to się nie dowiemy. Pytałem go z 2 tygodnie temu, ale mówił, że chuj w to.
No słuchaj. Moja babcia gada, że od chodzenia do lekarzy to człowiek tylko choruje, nie? Teraz ma już prawie 90 lat. Może coś w tym jest, nie? Ja się generalnie z tą teorią nie zgadzam. Ale wiesz. Luki jest ze starej szkoły być może.
Możliwe.
Żółte plamy, żółtaki na ciele mogą świadczyć o zbyt wysokim poziomie cholesterolu, cukrzycy, chorobach nerek, miażdżycy lub chorobach wątroby.
No to dużo tego.
No słuchaj, nie?
No patrz, jest zdrowy, a jakby poszedł do lekarza, to by te wszystkie choroby złapał.
No ta. Teraz nie ma diagnozy. Po prostu jest zmęczony i ma żółte plamy. Taka jest diagnoza.
<laughs> No, no tak.
Szczerze wolałbym mieć żółte plamy niż miażdżycę, nie?